Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj wtorek. Tak więc mamy siłę biegową. Ja już mam siedem kilometrów na liczniku. Wykonana siła biegowa, czyli yeah, patrzcie, tutaj ja z długimi nogami, czyli takich podbiegów osiem sztuk. To jest trening bardziej dla średnio zaawansowanych, tak więc jeżeli chcecie, to yy, korzystajcie, bo jest to yy, wplatany w trening cotygodniowy. I dzisiaj właśnie wtorek, tak więc robię te podbiegi, a trening mniej więcej wychodzi taki, że są to yy, bieganie, bieganie czy po prostu trucht, no nie trucht, no po prostu bieganie. Tak, tak biegamy na co dzień, wiadomo, nie w szybkim tempie, taka, taki lekko średni, średnie tempo, około pięć trzydzieści i do tego dorzucamy właśnie na trasie jakąś takiej krótszej, tak żeby trening łącznie wyniósł dziesięć dwanaście kilometrów maksymalnie i do tego na trasie, jak znajdziecie jakieś sobie właśnie podbiegi, to takie, to jest sto sto pięćdziesiąt metrów w górę, taka siła biegowa i są to osiem do ośmiu razy. Jeżeli zaczynacie dopiero, możecie to sobie wplatać tak około, max to jest sześć, a tak, przepraszam, max to jest osiem, sześć do ośmiu. Kto ile oczywiście zwojuje, ile może, nic na siłę. Zobaczcie, jakie wysokie nogi, długie. Tak, bieganie tak właśnie rozciąga człowiek. A dzisiaj sobie porozmawiamy, taki szybki temat będzie, poza tym treningiem. Czyli najmocniej chciałem od razu przeprosić, bo słucham swoich tych właśnie filmów, które dodaję i takie moje chrząkanie, ale to wszystko było spowodowane właśnie tym, że człowiek się całe życie uczy. Takie przyzwyczajenie, bo to jest zimno, mroźno, a tutaj cieknie z nosa, więc proszę o wyrozumiałość i jeszcze raz z góry przepraszam za taką moje faux pas takie. Będę się starał, jak to dobrze się nagrywać i słuchać. Ja to w ogóle tego nie edytuję, nie wycinam, tylko dodaję tam właśnie coś takiego, tam jak widzicie takie wstawki, jak coś potrzeba i tyle, bo to by za długo czasu zabierało, a to ma być szybki, prosty przekaz, żeby pomóc Wam jak najwięcej, zachęcić do biegania chciałbym. Tak w ogóle dajcie kciuka w górę i napiszcie komentarz, czy już ktoś Na tym kanale, jak zacząłem, zaczął biegać, truchtać i ruszać się. Ale dzisiaj krótki temat, a mianowicie yy, najlepsza inwestycja. Nie w bieganiu, nie w niczym, tylko ogólnie najlepsza inwestycja. Moim zdaniem oczywiście to jest wszystko. A wy zrobicie jak chcecie, możecie podążać i szukać swoich inwestycji, ale najlepszą inwestycją w dzisiejszych czasach, na tą chwilę, widzicie? Widzicie tego gościa? To jesteśmy my. Najlepsza inwestycja to jest w dzisiejszych czasach, na tą chwilę ogólnie, inwestycja w siebie. Inwestycja w siebie, czyli zdrowego siebie, takiego, jakiego byśmy chcieli widzieć na co dzień. Zdrowy, zdrowie się odżywiający i czerpający z życia jak najwięcej energii. Bo zdrowy człowiek, aktywny człowiek fizycznie, psychicznie, to jest najważniejsza, moim zdaniem, rzecz, najważniejsza inwestycja w dzisiejszych czasach, bo nie musi chodzić po lekarzach, nie musi martwić się o choroby, tylko spełniać właśnie swoje marzenia, cele, a marzenia się same nie zrobią. Trzeba po prostu je podzielić na małe kroki i spełniać. Tak więc dzisiejsze przesłanie krótkie, ale się trochę rozbudowałem. Pamiętajcie, dbamy o siebie, dbamy o aktywność, sport, patrzymy to, co jemy, jak się ruszamy. Najważniejsze to, co jemy, bo wszystko to się łączy w jedną całość, czyli my, jako mamy organizm jeden człowieka, jest najlepszą inwestycją w siebie w dzisiejszych czasach, bo ani chorób nie będziemy mieli żadnych, będziemy mogli więcej czasu spędzać, będziemy zdrowi i nie będzie, e, że tak powiem, żadnych przeciwwskazań do realizowania swoich celów. Tak więc pamiętajcie o tym, pamiętajcie, jeżeli macie dzieci, też dbajcie o to, co one jedzą, co one piją, bo w dzisiejszych czasach, jak widzę, że nastolatkowie i palą te elektroniczne papierosy i piją te yy, napoje energetyczne, które są dosładzane gorzej niż cukrem, niby tam jakieś aspartany, aspartany, słodziki sztuczne, które są u nas, są dozwolone, a tak naprawdę poczytajcie o tym, te energetyki to mają w niej, są zawarte taki skład, w których właśnie to na wojnie żołnierzom dają, żeby czuli pobudzenie i nie bali się niczego. Tak więc sama Samo mówi wszystko za siebie. Dbajcie o siebie, o najbliższych, zarażajcie ich aktywnością, przekazujcie dalej filmik i dajcie znać, czy dzięki moim filmikom, jeżeli zacząłem kanał, bo u mnie najważniejsze jest to, żeby chociaż jedna osoba, jedna osoba chciała zacząć się ruszać, to już będzie mega wielki sukces. Dla mnie, ale przede wszystkim i dla Was. Dla Was, bo życie mamy jedno, to nie jest jakaś gra. Znaczy gra, życie to jest gra, tylko nie mamy nieskończenie wiele żyć, tylko jedno. Trzymajcie się, dobrego popołudnia.